Dobra, dotarliśmy na Chorwację. Dzisiaj troszeczkę z innego formatu, bo nie wziąłem ani mikrofonu, ani statywu, ale myślę, że będzie ok. Co? Teraz będziemy kierować się coś zjeść. No i później już na sam festiwal. Także mega zajebiście jaram się. Właśnie będziemy spali w namiotach na polu kempingowym. Także zajebiście. No i też pierwsza taka moja dłuższa podróż, <laughs> ta podróż samochodem, tak na dobrą sprawę, bo 3-3,5 godziny jakoś plus minus. No i też tak naprawdę pierwsza podróż taka za granicę, także jakieś kolejne doświadczenie też odhaczone. Co powiesz, Patryk?
Z pełną buzią się nie mówi.
Co?
Z pełną buzią się nie mówi.
No to jak zjesz, to powiesz. <laughs>
Osa mnie wkurwia. Nie no, tak to
A powiedz o planach na dzisiaj. Co masz w planach?
nie mogę mówić.
<laughs> Oj, Titi.
Nie no, generalnie jemy sobie pizzę, bardzo dobra.
<laughs> No patrz, co za...
Tak powiem, kolega sobie wziął calzone.
Przez przypadek.
Przez przypadek. No, generalnie co? Jemy, lecimy na miejscówkę, ogarnąć się, namiot postawić.
Namiot postawić. Chyba ją wkurwiłem. No.
No co tu więcej gadać, no. Zobaczymy, co się zacznie tam. No i rura. <laughs>
Moi drodzy, jesteśmy właśnie na drodze na festiwal Pohoda na Słowacji, Trenczyn 2022. Jest, powiem wam, cudownie. Jest bardzo, bardzo fajnie. Teraz właśnie trzeci raz krążymy wokół samego festiwalu. Zero żadnych kurwa oznakowań, żadnych oznakowań. 30 osób kierujących nas w różnych kierunkach, w różnych miejscach, wpisujących różne kurwa gdzieś tam kierunki w nawigację. I co? Pokaż, Patryk, pokaż, jak fajnie teraz.
Proszę, może nie.
No i koreczek teraz.
Chociaż tak nie widać, trzeba byłoby przybliżyć, nie wiem, czy będzie widać, nie.
No w każdym razie koreczek na, nie wiem, na 40 minut i zero jakichkolwiek oznakowań. My tu krążymy już od godziny, przysięgam. I nie da się dojechać po prostu. Policjanci nie rozmawiają po angielsku, nie wiem, nic nie zrozumiałem, co on w ogóle do mnie mówił, więc jakby <laughs> no to jest dramat, dramat. Tutaj duży, duży hejcik, ale damy temu szansę jeszcze, damy szansę. <laughs> Badum, badum, badu, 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 badu. 10. godzina czekania. Badum, badum.
5 hours later.
5 hours later.
Hejka, trzymaj się, papa, pa.
Nie no, nie wierzę, patrzcie, jadę polem. Dosłownie jadę polem. Jakiś dramat to jest, dramat.
<laughs> Masakra, co powiesz?
Nie, no ja ogólnie się nie wypowiadam, bo to jest po prostu jeden wielki dramat, tak.
Nie, dramat. Dojechaliśmy już na miejsce. Pakujemy się. Generalnie wjechać tu to był dramat. Jechaliśmy tymi polami jebanymi i <laughs> to naprawdę było... Ja byłem w szoku. Generalnie jak tu wjeżdżaliśmy też, to czysta samowolka. Gdzie wjedziesz, to tu po prostu szuka. Jakby nikt nawet nie kierował, gdzie zaparkować, co zrobić, tylko jakby kazali nam przykleić jakąś naklejkę, w ogóle kazali nam ją źle przykleić. Musiałem ją teraz odklejać, gdzieś tam odklejać jeszcze raz, także w ogóle dramat. Ale spotkaliśmy już bardzo miłą osobę. <laughs>
Kurwa, bardzo miło, że tak powiem. No.
Także no, my chyba przyciągamy w ogóle takich ludzi, stary, jak mi się wydaje.
I to Słowak, a no, bo od nas bije taki good vibe po prostu.
<laughs> No, w sumie w Francji mieliśmy to samo, nie?
<laughs> No stary, ludzie wiedzą, do kogo podbijać, tak?
To powiedz jeszcze raz.
Co?
No powiedz to.
Good vibe?
Popatrz na swoje oczy, stary. <laughs>
No nie, no przecież ja jestem trzeźwy. Serki. <laughs>
Koncert 2022. Teraz tak. Powiedz mi, co sądzisz na temat muzyki tutaj.
Nie no, póki co tragedia ogólnie, kurwa.
<laughs> Nie no, pierwszego dnia, pierwszy dzień był słaby, pierwszy dzień był słaby, jakby ja już wiedziałem, że to będzie lipa, ale jest jeszcze jedni wykonawcy, są może.
W sensie nie, może nie tragedia, no nie moje klimaty, nie moje klimaty kompletnie. Nie, no jakby tak, czekam na tego ZU, ZHU, czy ZU się mówi? No, jakby na niego, jakby tam też inne nutki też mi pokazał, bardzo mi się podobały. Więc jakby no, myślę, że dopiero się rozkręci, zawsze na początku jest stypa, a potem się dopiero rozkręca, więc wiadomo, to wspominając o jakichś imprezach, nie imprezach, to tak jakby liczę też na to, nie?
No, ale sam klimat, kurwa, samego festiwalu jest zajebisty, naprawdę.
Nie, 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 nie. Brakuje mi tylko tych takich bratnich dusz Polaków trochę.
<laughs>
Jakby są tutaj, ale no ciężko znaleźć, no. Ale myślę, 3 dni przed nami, więc jak wszystko jak najbardziej może się wydarzyć.
Damy radę. Tak jest. Generalnie gramy w takie gry <laughs> i próbujemy to nagrać. Dobre, co? Takie na zmyłkę.
Nie, pomiędzy!
Tak! Yeah!
No. Ty, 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 ty. Nie tu, kurwa.